W piątek została wydana decyzja pozytywna na budowę pawilonu handlowego u zbiegu ulic Mickiewicza oraz ulicy Ożarowskiej. Po wnikliwej analizie dokumentacji, jaką złożył inwestor, pamiętamy też, że były też głosy sprzeciwu, które również swoje sugestie w formie też pisemnej składały odnośnie tego właśnie pozwolenia na budowę. W piątek została wydana decyzja pozytywna. Opieraliśmy się na planie zagospodarowania przestrzennego dla tego osiedla, jakim jest osiedle Mickiewicza o powierzchni ponad trzynastu hektarów. Plan przestrzenny uchwalony przez Radę Miasta z pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Uważamy, że w tej lokalizacji tego typu inwestycja zachowuje wszelkie obwarowania oraz wytyczne planu przestrzennego z tego właśnie roku. Decyzja nie jest prawomocna, stronom przysługuje odwołanie w terminie czternastu dni do pana wojewody świętokrzyskiego. Uważamy, że plan przestrzenny, który był stworzony i który obowiązuje dla tego osiedla, pozwala, aby przy budowie tego typu pawilonu handlowego osiedle, które zgodnie z planem jest osiedlem domków jednorodzinnych, ta struktura zabudowy została zachowana. I jeżeli są osoby, które są stronami postępowania, nie zgadzają się z tego typu decyzją, oczywiście przysługuje im prawo odwołania. Ja uważam, że ulica Mickiewicza pełni w naszym mieście, Sandomierzu, ulicę reprezentacyjną. I ten fragment tej ulicy, te, te, te nieruchomości i tego typu inwestycja na tych nieruchomościach przyczyni się tylko i wyłącznie do poprawy estetyki tej właśnie ulicy, a w wszelkich pismach, które były do nas skierowane od osób, które się sprzeciwiają tego typu inwestycji, nie było argumentów, że będzie miała ona negatywny wpływ na, na, na działalność na nieruchomościach tych właśnie osób.